Damn, searchlight's covering the entrance.
Na górze te wsporniki.
I'd better keep out of sight.
Mi się wydaje przynajmniej.
Czekaj. Przy reflektorze nikogo nie ma. Możemy iść.
Chyba się zgubiłem w tych podziemiach. Rozbrój pułapkę. Jak się stąd wychodzi? O.
Mam ładunek wybuchowy.
The vehicle's overloaded and generators destroyed.
O, wyłączyłem coś.
The radar is just an expensive hunk of scrap metal. That should keep our boys on the bombing runs.
A, dobra, to ja schodzę jednak.
Dobra, teraz mamy drugie zadanie. Iść tam. Tam, gdzie ten znak zapytania. M, czyli my jesteśmy...
No to ten zniszczony flot.
Ojej, oj.
Co?
Czyli my musimy iść tam. Czy ja byłem tak naprawdę? Dobra. Czy to bez znaczenia tak naprawdę jak idziemy? Bo mamy te wszystkie niebieskie cele też do zrobienia. Dobra. A fuck, gdzie jestem? Ja pierdolę.
Gdzie ja jestem?
A gdzie ja?
Nie, nie, gdzie ja jestem?
I need your help.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Bo tu już są inni żołnierze, także potrzebuję cię, Piotrze. I need your help.
Czekaj, bo ja nie mogę. Czekaj, bo ja idę gdzieś indziej. Idę nie tam, gdzie powinienem, jak coś.
No potrzebujesz mojej pomocy?
No bo jednak tutaj tak dziwnie jest.
Bo ja jestem po drugiej stronie mapy, jak coś.
A czemu ty, co ty tam kurwa robisz? A, ty robisz inny cel?
No.
Dobra, to rób, dam sobie radę jakoś.
Dasz sobie radę. Wierzę w ciebie.
No tak, chuj mi w dupę. Pojawił się gracz?
No to ty chyba kazałeś.
Wykrwawiam się. Jaki gracz się pojawił? Że ktoś... Co?
Może, nie no, że ciebie wykryli, że pojawiłeś się.
A, możliwe. Nieważne, nie przejmuj się mną. Rób swoje.
No ale to co zginiesz i będziemy od nowa musieli.
Nie będziemy musieli. Giń, śmieciu.
No, w głowę dostał i przeżył?
No bo oni są pojebani.
Nie, to ty jesteś.
Aha.
No i super. Znowu się pojawiłeś.
Spokojnie, już się nie pojawiam.
Dobrze, mam nadzieję. No.
Bardzo ciekawa tutaj sytuacja jest w każdym razie.
Dobra. Ja już swoją misję kończę. Ogólnie. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Sakwę z zapisami.
Guess I grabbed everything useful.
I cyk! Kurwa, nie macie.
Uuu, jaki potężny kar. Nie chcę go.
Dobra, tego skrzywdziłem. Jedziemy dalej. Tego przeszukamy. Co my tu mamy? O, to jest pytanie. Włamiemy się do pomieszczenia. <clears throat> A tego jeszcze nie przeszukaliśmy.
I wonder what they were carrying.
Tego przeszukamy, nie ma problemu. Proszę tutaj, chałupa czysta. Jurek, mam safe, jesteśmy bogaci.
Dobrze, gdzie ty w ogóle jesteś? Nie widzę cię.
Podpaląt krótki. Krótki, co ja się będę pierdolił, wysadzę chałupę w powietrze.
A tu.
Chodź, bo mi się ammo kończy. <laughs> Dobra, save wysadzony, mam jakieś dokumenty, nie wiem jakie, ale mam.
Atlantic Wall. They're building all that to keep the British out?
Ale oprócz tego mam do zrealizowania ten cel, który jest niebieski na mapie.
Ja też, bo też jeszcze jestem blisko jego.
Apteczka, mam pełno apteczki, dobrze. Ale skoro mam pełno apteczki, to ja sobie zabandażuję trochę ciałka, ponieważ mam trochę ciałko uszkodzone jednak, jakby nie patrzeć.
Mhm. Nie trzyma się kupy. Twoje ciało.
Ale nie mam bandaży, mam apteczkę jedną. Kurwa, mogłem użyć apteczkę. Dobra, nieważne, w każdym razie. Zeskoczek Assassin's Creed. A mam zniszczyć to działo, dobra. A co? Brak przedmiotu, ładunek wybuchowy.
Jejku, ktoś tu chory.
No to skąd ma wyciągnąć kurwa ładunek wybuchowy, jak tu go nie ma? Zużyłem na safe. Piotrek, masz ładunek wybuchowy?
Nie wiem. Czekaj, bo tu jestem przy tym.
No bo ja to tak średnio szczerze powiem. Tu jest co? Sabotuj maskowanie dźwięku. Na pewno to się uda.
No.
W każdym razie muszę mieć przedmiot wybuchowy, żeby wybuchnąć to cacko.
Pegasus. Dobra.
Be harder to spot me in that grass.
Może tutaj znajdę. Ładunek wybuchowy mam. Idę niszczyć. Ja chcę coś zniszczyć.
Nie.
Spalić, rozwalić. Ja chcę coś zniszczyć. Przez okno skaczę. Zaraz rozwalę.
Cholera.
No i wybuchnę. I cyk, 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 cyk. Krótki ląd odpalamy. I wybuchamy.
Chciałem zagwizdać.
Właśnie idzie bum, bum, 3, 2, 1, 0. Para, para, pa.
One less problem for our boys in the sky.
Poszło z dymem, Jurek.
No, zapomnieli o mnie. Nagle.
A to tak jak w GTA, nie przejmuj się.
Misję. Kolejny cel po prostu, a nie. Boże. Dobra, co ja tu mam zrobić? Ładunek wybuchowy. Dobra. Coś znajdę.
Oznaczyłem jednego chuja. Nie wiem, czy mi w tym pomożesz, bo nie wiem, jak daleko jesteś.
Daleko.
No właśnie widzę, że jesteś jebanym chujem.
No.
I wyjebało cię poza mapę w ogóle.
No. No tak.
A tak to jesteś obok mnie. No ta.
No tak. To zaraz coś wybuchnie.
400 metrów ode mnie. O! Ale jebło. Bardzo dobrze.
Nie wiem, czy są tam sam, czy ten chuj, ale zdejmę go. No tak, chuj mi w dupę. Dobra, ja wam zaraz kurwa pokażę. I co teraz powiesz, szmato?
Jezu. Ale jumpscare.
<laughs> Jumpscare'a miałeś? Pa go.
Ja to się skradam. No to coś takiego.
Coś robisz, a teraz chuja z tego wniosłeś, tak? Patera. Jak mu mózg rozniosłem. Cieszę, że tego nie widziałeś. Masz szczęście, że muszę przeładować. Bo by nie wyrobił chyba, kurwa. A chuj. Co się stało? Ja nawet nie celowałem.
Nawet nie strzelałem.
Ja nawet nie strzelałem, o co chodzi. <laughs> No bez kitu, ty. W sensie kliknąłem przycisk myszy, ale tak to nie wiedziałem, że coś to zrobi. Sobie wcelowałem, bo wcelowałem, ale... LOL.
O, jak ja dobry jestem.
Dzień dobry, czy ma pan tu ładunek wybuchowy? Nie ma pan tutaj. No to muszę go zrobić sam. O, dziękuję bardzo. Uwaga, zaraz coś wybuchnie. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cyk! Jebło jak karimata w jodze.
Hmm.
No teraz włamuję się do skrzynki, zobaczę, co fajnego tam mają.
Interesujące.
No i ja wiem, co mają, a ty wiesz?
Nie wiem. Powiedz.
Pierdolę wszystkich.
O, normalnie?
Tak o, napierdalam wszystkich jak leci. Nie no, teraz się skradam. Bo jednak widzę, że coś mi grozi.
Was?
Was ist das?
Chyba cię idę do ciebie, z tego co widzę. A fakt to są miny, nie wiem, czy powinienem tu wchodzić, ale wejdę. Oj, to jest gdzieś pole minowe chyba. Fuck, zauważyli. Ha, kurwa, dostałeś serce.
Ulala.
O nie! O nie, Jurek! I need your help!
No już biegnę, biegnę.
Przede mną! Przede mną jeden... O, wybuchło coś.
Koniec. Koniec gry.
Nie, przede mną chuj jest jebany. Uważaj, bo przede mną! Tam na drodze jest. A no ta. No nie wiem, że nie możesz się tu dostać. Boże, nie. No nie, kurwa. <laughs> No nie mów. Piotrek. Piotrek! O, o, dobrze.
No co? No. No.
Dobra, spróbuję jakoś tu ich podejść, ale nie wiem jak. Widzę tego snajpera wrogiego jebanego w dupę.
No to dawaj. Czekaj, co tutaj jest? Punkt o, trzeba
Dostał w czachę pierdolony debil. To raz.
Kurde.
O, z krótkiej broni mu to się dostało.
Target neutralized.
No, już celowałem w niego.
Celowałeś w niego? Sorry.
No.
Zabrałem ci cel.
Zabrałeś mi killa. Nieważne.
Apteczkę muszę użyć. Chwilę. A my na cmentarzu w ogóle jesteśmy, taka propos.
Mhm.
Ten chuj, swastyka jedna i ta sama. Ja to się czuję jak w Call of Duty. Bez kitu, kurwa.
Mhm.
Pełny zapas butelek. A poza tym, no to... Halo? Co ja to muszę zrobić?
Halo?
Halo?
Gdzie ty jesteś?
Are you here?
Where?
No bo jest napisane, że gdzieś tutaj, ale ja nie widzę celu.
Nie, bo tam nie ma nic.
No to co to jest za znak zapytania?
The last bunker in the area.
Chwila, chwila, mam jednego chuja.
Once it's gone, our boys will have a
<laughs> I ty, kurwa, w móżdżek, chuju jebany.
I w mus.
No i tak się to robi. Jestem panienką z okienka.
Patrz.
Co ty?
Patrz, jaki mam karabin. M. Jakiś tam.
Długi jest. Długą lufą, z długą lufą.
No wiem, że...
Ona kręci teraz dupą, dupą, dupą.
Luke and Gerard. Brave guys.
Dobrze, Jurek, dobrze. A ja mam pana, który miał coś tam, jakiś karabinę coś tam. Dokładnie K98, który jest... Z tego co widzę, to jest dużo, dużo słabszy, także nie biorę go.
Dobrze.
A idę na górę. A wiesz, co z tym się wiąże? To weno hono tu i daj.
Czekaj, tu na górę wchodzę jakoś.
Can't find anything else.
Nie ma ładunku, a tu ładunku nie można nigdzie w pobliżu znaleźć, także oczekuję ciebie.
To muszę chwilę czekać.
Dobrze. Co jest, kurwa?
Ale jumpscare.